Witam Państwa bardzo serdecznie w Imperium Kobiet, które będzie poświęcone bezpieczeństwu podczas wypoczynku zimowego, a dokładniej jak uchronić się przed urazami, które mogą w wyniku wojaży na stoku nastąpić. Wszystkie ważne informacje w tym zakresie opowie mój gość, wybitny ortopeda, pan Piotr Branczewski. Witam Cię, Piotrze.
Witam Cię, Aniu, witam Państwa.
Jakie obserwujesz najczęściej kontuzje, urazy podczas wypoczynku zimowego na stoku?
Tak, z mojej praktyki to najczęściej trafiają już pacjenci z tymi urazami typu skręcenia, zerwania więzadeł. No bo mówmy się, że te urazy poważniejsze typu złamania kości długich są najczęściej zaopatrywane na miejscu, tam gdzie nasi pacjenci wypoczywali, gdzie korzystali ze stoków narciarskich. Więc z mojej praktyki najczęściej mogę powiedzieć o zerwaniach więzadeł. To najczęściej dotyczy stawów kolanowych, ale o czym jakby nie zawsze pamiętamy, te urazy też dotyczą kończyn górnych. One mniej są może zaraz po urazie widoczne, natomiast w późniejszym okresie zaczynają dominować. Są to jakieś przewlekłe dolegliwości bólowe, dyskomforty. Wtedy dopiero pacjent się zgłasza, mówi, że był na nartach, był na snowboardzie, był jakiś incydent i coś doskwiera.
I się zdarzyło.
I wtedy naszą rolą jest zdiagnozowanie, co tak naprawdę się wydarzyło.
A czy te więzadła to jest coś, co czujemy od razu po wydarzeniu, po zderzeniu? Czy możemy to wychwycić od razu, że coś się wydarzyło takiego, które należy skonsultować ze specjalistą?
Tak. Taka pierwsza rada to jest przede wszystkim, jeżeli mamy uraz, jeżeli do niego dojdzie już na stoku i mamy objawy takie dość ostre, typu ostry ból, nie możemy stanąć na nodze, nie możemy nią w pełnym zakresie poruszać, to wtedy to już powinien być pierwszy sygnał, że jest sprawa dość poważna i należy zgłosić się już na stoku o pierwszą pomoc. Nie próbować samemu sobie radzić, ponieważ można doprowadzić do dodatkowych uszkodzeń. Natomiast te lżejsze urazy typu skręcenia, naderwania, pacjenci różnie opowiadają. Czasami czują, że coś strzeliło, w przypadku kolana coś przeskoczyło w barku, czasami mają jakieś poczucie takiego dziwnego ciepła w obrębie stawu. Natomiast w miarę upływu czasu zgłaszają poczucie niestabilności, że to kolano jednak nie pracuje tak, jak powinno, nie można wykonywać wszystkich czynności, wręcz określają to, że coś im ucieka w tym kolanie.
Przy stawie barkowym z kolei, że nie mają pełnej władzy nad tym barkiem, że nie mają pełnego zakresu ruchomości, że mają pobolewania przy pewnym zakresie ruchomości i po powrocie na miejsce, do miejsca zamieszkania zgłaszają się z tymi dolegliwościami do nas, bo nie minęły, bo jak to mówią, nie rozchodziłem tego, bo tabletki nie pomagają, bo zaczyna mi to przeszkadzać w życiu codziennym.
Bo nie minęły.
Część urazów jest przeoczona, część jest zbagatelizowana, natomiast konsekwencje w późniejszym okresie mogą być dość opłakane.
No właśnie, jakie? Bo to jest też chyba ważne, żeby podkreślić,
Znaczy tak, no niestabilne kolano zawsze powoduje dodatkowe uszkodzenia, czy w obrębie łąkotek, czy w obrębie chrząstek. To samo dotyczy stawu barkowego, który powoduje dodatkowe uszkodzenia również w obrębie chrząstki stawowej, ale w obrębie obrąbków, w obrębie mięśni stożka. I to wiadomo, że urazy zastarzałe dłużej się leczy, trudniej się leczy, ta rekonwalescencja jest bardziej wymagająca. Więc taka może rada dla naszych widzów, że często się zgłaszają na wizyty i tłumaczą, że no przecież byli po zejściu ze stoku w placówce medycznej, lekarz badał, lekarz oglądał, robił zdjęcia, nie stwierdził nic poważnego, w związku z tym przyjechali do domu, a jednak coś się dzieje. Rada moja jest taka, że tak naprawdę to jest pierwsza pomoc, czyli taka pomoc ratująca życie, czyli nie ma przede wszystkim złamania, jakiegoś poważnego uszkodzenia. Natomiast zawsze te urazy należy doprecyzować, dodiagnozować po powrocie do domu, żeby nie było kłopotów w przyszłości.
żeby nie było dyskomfortu. A co jest najczęściej według Twojej oceny i obserwacji przyczyną tych wszystkich kontuzji, które się dzieją na stoku?
Znaczy tak, jako lekarze diagnozujemy te urazy, próbujemy dociec, co może być przyczyną, co może być skłonnością do tych uszkodzeń, o których rozmawialiśmy. Natomiast problem jest bardziej złożony, bo zależy on od wieku, od płci, od warunków, od sprzętu, także to jest taki czynnik multifaktorowy. Natomiast jedną wspólną rzeczą dla wszystkich grup, czy to pod względem płci, czy wieku, to jest przygotowanie fizyczne. I to już jest jakby kazuistyka, że każdy mówi, tak, trzeba się przygotować, literatura jedni piszą 6 tygodni, inni 3 miesiące. No ale umówmy się, że prawda jest taka, że dzisiaj siedzimy za biurkiem albo w pracy, jedziemy na narty w piątek, w sobotę je zapinamy i wychodzimy na stok.
Prawda jest jaka?
Więc rada co do przygotowań jest chyba jedna, że należy ten sport uprawiać całym rokiem różny. Kto co lubi, czy to będzie rower, czy to będzie bieganie, czy to będą rolki, ale generalnie żeby się ruszać. Wiemy również, że pewne grupy mięśniowe, które są odpowiednio wzmocnione, zabezpieczają nas w pewnym sensie od uszkodzeń w obrębie stawu kolanowego. Natomiast powinniśmy również pamiętać o takiej rzeczy, że no, każdy z nas jest inaczej zbudowany, ma inną geometrię kolana, inną anatomię. I krótko mówiąc, no to, co dla jednego jest łatwym stokiem, łatwym zjazdem, dla drugiego może być już rzeczą, a może nie tyle wykonalną, ale dość trudną do powtórzenia.
A wykonalną?
Więc myślę, że powinniśmy trochę z pokorą podchodzić do swoich umiejętności, do warunków panujących na stoku. Wszyscy mamy smartfony, smartwatche, lubimy się przechwalać, zrobiłem 30-50 km danego dnia, jechałem z prędkością 80, 90. Kolega ostatnio się chwalił, że ponad 100. Wszystko fajnie. Natomiast no, raz, drugi, trzeci się uda, no, za kolejnym razem może nie.
Może nie. A kto jest bardziej narażony na uraz? Narciarz czy snowboardzista?
No właśnie, i jedni, i drudzy są narażeni podobnie, natomiast rozkład, znaczy statystycznie według jednych badań od 50 do 70% bardziej jednak snowboardziści, natomiast ciekawy jest rozkład tych urazów, czyli tak, jak snowboardzista to raczej kończyna górna, jak narciarz to nogi.
Czyli te związane nogi nie?
Natomiast jeszcze ciekawsza jest statystyka mówiąca, że 3 do 5 razy jest narciarz bardziej narażony na uraz śmiertelny na stoku niż snowboardzista. I to jest statystyka amerykańska, statystyki z krajów tutaj alpejskich. Więc kto co woli, czy woli leczyć nogę, czy rękę, to taki dyscyplinę sportu powinien wybierać. Natomiast mówiąc poważnie, no, związane jest to z charakterystyką sprzętu, który używamy, tak? Jednak tutaj narty powodują, że te nogi pracują oddzielnie. Jeżeli ich odpowiednio nie skoordynujemy, źle jest dobrany sprzęt, no to o ten uraz jest dużo łatwiej. Natomiast snowboardziści najczęściej się podpierają ręką, więc te urazy właśnie nadgarstka, łokcia, kości ramiennej w większości u nich występują. I mają dwa razy częściej urazy też głowy, tak.
Snowboardziści.
Snowboardziści.
A co może wpłynąć na zwiększenie urazu, jeżeli chodzi o wyjście nasze na stok i tutaj mam na myśli, nie wiem, sprzęt, który uważasz, że jest jakiś taki szczególnie prowokujący do...
Moim ulubionym tematem to są buty, które są tak naprawdę Tematem może nie pomijanym, ale bagatelizowanym. Idziemy do marketu, kupujemy miękkie buty 70, 75. Ładnie mają wyglądać, mają być markowe, pasować do kombinezonu.
Designerskie. Tak.
Na stoku będą fajnie wyglądały, natomiast to nie o to chodzi.
Tak.
Mogę to też powiedzieć z własnego doświadczenia, bo pierwszy sprzęt dokładnie tak samo kupiłem. Natomiast zachęcałbym widzów, żeby szukać firm, które robią tak zwany boot fitting. Nie polecam tutaj żadnej konkretnej firmy. Hasło boot fitting, naprawdę magia. Są to ludzie, którzy się profesjonalnie tym zajmują, mierzą stopę w każdym wymiarze. Przód, tył, góra, dół. Pozwalają przymierzyć kilkanaście par butów w skarpetach, ciaśniejsze, mniej ciasne, szersze, krótsze. Czasami coś nam się podoba, ale do naszej geometrii stopy to w ogóle nie pasuje.
Nie pasuje. Mhm.
Natomiast but to jest coś takiego, co jak w samochodzie, jakbyśmy nie mieli kierownicy i dobrego zawieszenia. Coś, co nas łączy z tymi nartami, z podłożem. Jeżeli nie mamy, i tak naprawdę narty sterujemy nogami, stopami. Jeżeli nie mamy dobrze dobranych tych butów, a podstawowy błąd to są za przewymiarowane buty, skorupa się nagrzeje, but się robi luźniejszy, stopa jeździ przód, tył.
Nie ma koordynacji.
Jak mamy sterować tymi nartami? Wystarczy jakaś mulda, jakiś dołek i o nieszczęście łatwo. I na to bym przede wszystkim zwrócił uwagę, bo narty możemy sobie kupić, jeżeli większość z nas jeździ tydzień, 2 tygodnie w roku, to zastanawiałbym się, czy to jest jakby sens, bo można sobie wypożyczyć te narty w najróżniejszych konfiguracjach, natomiast buty trzeba mieć porządne swoje i kask. Kask, który no do niedawna to była na stoku kazuistyka, wszyscy w czapkach albo i bez jeździli.
No bo to też piękniej wygląda.
Może i piękniej wygląda, natomiast ja też tak zaczynałem.
Ale bezpieczeństwo.
W pierwszym sezonie kupiłem kask, pojechałem na stok i go od razu połamałem i się zastanawiałem właśnie, co by było, gdybym tego kasku nie miał.
Gdybyś go nie miał.
I na kaski też trzeba zwracać uwagę. Owszem, może być piękny kask, fajny, markowy, ale patrzmy, czy ma certyfikat, czy ma systemy poprawiające, zmniejszające ryzyko urazu głowy. Jest to nie do przecenienia. No, możemy więzadła naprawiać, możemy kości zespalać, natomiast urazy czaszkowo-mózgowe no, trudno się leczy i zawsze mogą pozostawić trwałe ślady, więc o tą głowę radziłbym zadbać przede wszystkim o to.
Warto. Warto zadbać. Głowa, czyli kask, stopy, nogi, czyli dobre buty.
Tak.
Czy jeszcze coś należałoby dodać, aby zabezpieczyć swoje...
Oczywiście należy dobrze dobrać też wiązania, żeby nie Że tak powiem, nie zaniżać swojej wagi, bo wstydzimy się, że ważymy tyle. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że wiązania są ustawiane na wagę po to, żeby w odpowiednim momencie się wypinały.
Mhm.
Jeżeli zaniżymy wagę, to one się po prostu nie wypną. Wtedy taka narta działa jak śmigło, wykręca nogę, stopa jest unieruchomiona, więc albo mamy złamanie spiralne piszczeli, albo w najlepszym wypadku pozrywamy sobie więzadła w kolanie. Później możemy przejść chociażby do takiej prostej rzeczy jak rękawice narciarskie. Są rękawice, które mają zabezpieczenia przed tak zwanym urazem typu kciuk narciarza, co też pacjenci wracają, mówią, no upadłem, podparłem się, kciuk mnie boli, pewnie stłuczony, wybity, ale to przejdzie. Po czym to nie przychodzi tydzień, drugi, trzeci, kolejny. Okazuje się, że mają pozrywane więzadło stabilizujące kciuk. No i kończy się to też leczeniem operacyjnym, no bo nie da się z tym normalnie funkcjonować.
Funkcjonować. A która płeć jest bardziej narażona, czy też jakby
No piękna, zawsze piękna. Znaczy trochę to jest związane jakby z genetyką, tak? Są na to badania. Jest to związane z grą hormonalną, jest to związane z koordynacją nerwowo-mięśniową. Jest udowodnione, że panie są bardziej narażone na te urazy, jakby jako populacja, tak? Bo wiadomo, że panie niektóre jeżdżą bardzo dobrze, lepiej od panów i nie można jakby osoby do osoby porównywać, ale w badaniach ewidentnie płeć piękna niestety przeważa w tych urazach więzadłowych.
A czy tobie się zdarzyło kiedyś mieć jakiś uraz na stoku?
Oj, niestety tak. Miałem nawet przerwę dłuższą w jeździe i tak naprawdę to popełniłem wszystkie błędy, o których rozmawialiśmy. Czyli tak, kupiłem sobie wygodne, miękkie buty.
Rozumiem, że to jeszcze było przed tym, jak zostałeś lekarzem.
Nie, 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 to już było w trakcie.
A.
Mówię, jeszcze jeden sezon na tym przejeżdżę, chociaż już wiedziałem, że to nie jest ten sprzęt, o którym bym chciał jeździć. Miękkie buty, oczywiście miały być wygodne, więc za duże. Karnet jeszcze ważny 10 minut, więc muszę zjechać, chociaż stok w opłakanym stanie. No i się przydarzyło, złamałem kość ramienną.
Na ostatniej prostej w zasadzie.
Ostatni dzień, ostatnie 10 minut karnetu, ostatni zjazd. Dzieci, żona już pakowały samochód, ja mówię, ja jeszcze sobie raz zjadę. No i sobie zjechałem tak, że to się skończyło kiepsko. Na szczęście bez konsekwencji dla mnie na przyszłość, bo ręka jest sprawna i wszystko funkcjonuje. Ale to też jest taka nasza przypadłość, że jeszcze mam 10 minut karnetu, chociaż jest breja, chociaż są muldy, chociaż stok się nie nadaje, są łaty, jest niska, ale jeszcze wykorzystam, bo jest zapłacone, tak?
Ale jeszcze wykorzystam. Tak jest.
I zaraz wyjadę, no już tych nart nie będzie.
No i kolejny jakby problem, który zazębia się z tą kontrolą nerwowo-mięśniową, z tym przygotowaniem, no to jest alkohol. Patrząc na kraje alpejskie, na stoku jest moda na picie alkoholu, ale obserwując Włochów, Niemców, kończą jazdę, idą na piwo, idą na wino, natomiast nie używają tego w ciągu dnia, jak normalnie jeżdżą.
Dopiero się napiją. Prawda jest taka, że oprócz nart i oprócz snowboardu jeszcze się pojawiają na przykład łyżwy. Czy tutaj w obrębie tego sportu też jakieś zasady?
Tak. Tutaj troszeczkę jakby rozkład tych urazów jest inny, dlatego że to są najczęściej upadki mniej jest może kolizji, bardziej to są upadki na twarde podłoże. Śnieg jakby nie było jest troszkę bardziej miękki i bardziej tłumi, amortyzuje i bardziej wytłumia upadek.
Amor, tak.
Więc tutaj dominują złamania, tak? I to są złamania najczęściej w obrębie kończyny górnej, czyli upadek na nadgarstek, złamanie w obrębie łokcia, upadek na łokieć, złamanie kości ramiennej. Więc tutaj przeważa jakby kończyna górna. No oczywiście w kontakcie bezpośrednim z łyżwami, łyżwiarz, łyżwiarz mogą być jakieś rany, ale tutaj w przeważającej części to są kończyny górne.
No, Pozwoliłam sobie tutaj na włożenie, zawarcie w scenariusz pytań, które wypłynęły od moich obserwujących mnie osób. Mają potrzebę do pytania, co w sytuacji, kiedy się jeździ z tendencją do tak zwanego pługa po stoku, jakie mogą być konsekwencje takiego niepoprawnego, bo to ktoś ma świadomość, że niepoprawnie jeździ.
Tak. Po pierwsze, no, jadąc pługiem, no nie jedziemy szybko, więc jakby prędkość ma tutaj duże znaczenie, ale mamy tendencję do koślawienia kolan przy jeżdżeniu pługiem i to jest jeden z mechanizmów, który naraża nas na urazy w obrębie kolana, czy przeciążeniowe, czy nawet te ostre zerwania, czy uszkodzenia łąkotek. Moja rada jest zawsze ta sama. Jeżeli mamy świadomość, że jeździmy tym pługiem i wiemy, że jest to tak naprawdę pierwszy element do wstępu do jeżdżenia na nartach, lubimy te narty, chcemy na tych nartach jeździć, to zachęcam, żeby robić to z profesjonalistami.
Od jakiego wieku można uczyć się jeździć na nartach?
Znaczy tak, myślę, że ja swojego syna pierwszy raz to postawiłem na narty, jak miał 3 latka. Wprawdzie to było jeżdżenie z instruktorem, właśnie takie bardziej płużenie, ale to jakby zaznajomienie z tymi nartami. Ale myślę, że spokojnie czterolatkowie, pięciolatkowie mogą jeździć na tych nartach. To też kwestia jest indywidualna dziecka, czy się tego nie boi, czy to mu sprawia przyjemność, bo jedne dzieci bardzo szybko to łapią i jest to dla nich fan, drugie nie bardzo są tym zachwycone, trzeba dać im czas, żeby do tego dojrzały. Ja myślę, że 4-5-latkowie mogą zaczynać spokojnie jazdę na nartach.
Spokojnie.
Im szybciej, tym lepiej.
Czyli generalnie tutaj chodzi o to przełamanie tego lęku w głowie.
Przełamanie lęku, poza tym no, dzieci takie małe, no, raz, że to jest upadek z niższego poziomu, dwa, że one mają, kontuzyjność jest dużo mniejsza, jakby wyrabiają sobie ten balans ciała, odwagę, koordynację, więc jak najbardziej zachęcam.
Bardzo Ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za ogromną ilość wiedzy.
Dziękuję bardzo.
W sumie to mam nadzieję, że jak najmniej pacjentów będzie po tych feriach.
Dziękuję ślicznie. Tak.
Tego sobie życzymy.
Tego sobie życzymy i mamy nadzieję, że właśnie tych kontuzji będzie mniej. Może komuś pomożemy, żeby tych kontuzji uniknął.
Albo je przynajmniej zminimalizował.
Zminimalizował.
Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejsze spotkanie i zapraszam za 2 tygodnie do kolejnego odcinka Imperium Kobiet.